Tu w gazecie piszą.
A już coś słyszałam, okrutna to była kobieta.
A wszystko zaczęło się od Goplany, nimfy mieszkającej w jeziorze Gople.
A było to tak.
Spać chcę.
Z naszej zabawki.
Dobranoc, dobranoc, przemiły.
Niech sobie teraz otworzy Goplana.
Gdzie on? Ach, zasnął. Niechaj zorza różana pierwszy mu blaski na oblicze rzuci. A ty, chochliku, weź mi z hojnej dłoni twoją nagrodę.
O, dzięki ci, królowo. Przez dwa dni będę chłopcu opijany częstował hiszpanką.
Któraż jest kochanką Kirkora?
Obie.
Szalona głowo!
Pójdą do lasu szukać malin obie, jak ci mówiłem. Spójrzcie na czarne Balladyny serce. Zazdrość widziałem w maleńkiej iskierce. Więcej niż zazdrość.
Cóż robiły w nocy?
Alina, boskiej wzywając pomocy, usnęła cicho marząc o malinach, a Balladyna zapaliła świecę i wyszła, bo ktoś zaklaskał w osinach. Leciałem za nią, śledzić tajemnicę nocnej przechadzki. Ktoś powiedział,
Kto? On?
Tak!
Chochliku, kazałem ci śledzić, przeszkodzić! Dobra, zamknij chochlika w muszli żabiej i puść na jezioro.
Bo panią pani zrobi mi zabić.
Zabić nie mogę, lecz mogę ukarać.
Pójdź, panie Chochło, o łódkę się starać.
On ją widział nocą, przekleństwo! Wczoraj widział ją w Osinie. Jak go ukarać? Wrośnie wszystek w płaczącą wierzbę, korą się odzieje. Niech się na drzewie skłoni każdy listek, jakoby smutne przemienieniem spadał i płakał. Więc poznaj władzę Goplany. Wrośnij w ziemię i z tej ziemi wyrośnij korą odziany i liściami płaczącymi.
Lecz którą kochać, a którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie?
Ach, ja ci nie powiem. Nie, ale nie śmiem wmówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu.
A ty, różo biała?
Kocham.
Obiedwie kochają.
Zapewne, że muszą kochać. Toż to by dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą za żonę mógłby wziąć sobie królewnę. Piękny i śmiały.
Która z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać? Lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać w niebu nawałnicy?
O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha i każesz wskoczyć, to wskoczę. Stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegoż chcieć więcej?
Weź, weź Balladynę, szczera jak złoto.
A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz?
Kochać i być wierną.
Nie wiem, której oddać rękę lewą jako szwagierce, a której z pierścionkiem. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą tu wybrać?
O widzisz pani, musisz ze mną także i matkę zabrać.
Lecz Balladyna to samo mówiła i w sercu, i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i Balladynę kocha matkę starą.
Jużem był wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją.
Byłabym poczwarą, niegodną twej ręki, lecz w piekle, żebym się matki kochanej wyrzekła.
Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę.
Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek z lasu, tę weźmiesz za żonę.
Wyborna rada, o złota prostoto! Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie, a my lipcowym usiądziemy w chłodzie. Która pierwsza powróci, ta się zowie hrabina i Kirkor. Sądź sam, wielki Boże!
Siostrzyczko moja, a jakież to dziwo, a jakie szczęście!
Jeszcze niezmówione to szczęście, siostro, może i dla ciebie.
Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie trzeba wziąć siostrę do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek.
Milcz.
A siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz.
Co tobie do tego?
Nic, tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka, ani dla rycerza, ani dla króla. A gdybym kochała wzajem kochana rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor.
Nie chcę rady od głupiej siostry.
Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której ach, nie znałam.
Niech sen szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny. A ja lecę do Goplany.
Wszędzie maliny, maliny, maliny.
Czarno tu widzę.
Cicho, kobieto, nie przeszkadzaj.
Bo ja nie mam czasu zrywać fiołków, bo siostrzyczka zbierze dzban pełny malin i powróci z lasu. A ja z fiołkami zostanę panną.
Jak mało malin, a jakie czerwone, by krew. Jak mało, w którą pójdę stronę, nie wiem. A niebo jakie zapalone, jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo, noc wolę ciemną niż taki poranek? Gdzie moja siostra?
Cóż, siostrzyczko, czy masz pełny dzban?
Nie.
Balladynko, cóż ty robiłaś?
Nic.
To źle, Różyczko, ja mam dzban pełny, nie jedną malinę.
Weź tę malinę z mego dzbanka.
Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzieżeś była?
Wyszłyśmy razem. Miałaś dosyć czasu. Wszak ja ci, siostro, nie ukradłam was.
Wyłażą z twego dzbanka maliny jak węże, aby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią, siostra się zaprzęże jak wół do pługa i będzie toczyć olej z kolących siemian i brzydkich makówek.
A wstydź się, siostro. Proszę cię, nie panuj nad moim szczęściem. Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeśli wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz. Ale ty kochasz Kinchora? Ty bardzo kochasz? Powiedz szczerze, bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę mąż.
Ty będziesz panią, ty, ty.
Balladyna, co ten nóż znaczy?
Ten nóż? To na węże.
Kalinko moja, blada, sina, powiedz, co tobie, co tobie? Ach, jak to okropne. Nie... Ja się ciebie boję.
Oddaj mi ten dzbanek.
Bo ty widzisz, ten dzbanek to jest szczęście. Mój mąż, mój kochany, moje sny złote i mój ślubny wianek.
Oddaj mi ten dzbanek, oddaj mi, bo...
Bo i cóż będzie? Nie wiem, ja się ciebie boję. O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma.
I ja się boję.
Puszczaj! Kochana.
Co moje ręce zrobiły?
Zamordowała. Jak ona mogła? Moja Magda morduje.
A, co za okropność. Ludzie tak siebie zarzynają nożem. Nie wiem, jak ludzka poczyna roztropność. W takim zdarzeniu?
Cóż to za bóstwo, jak marmury blada? Nieżywa? Boże! A taka podobna do nieśmiertelnych bogini. I nieżywa. Jak nad nią płacze ta wierzba żało, y, żałobna. Jaka postać cudna. Jak ona wczoraj musiała być czuła. Jak mogła kochać? To zwierzę leśny musiał zabić ciebie. Człowiek by nie mógł. Boże! Oto rdzawe leży żelazo! To człowiek! Śpij, moja luba.
Zasiądźcie teraz ławy po urzędzie, przy samym tronie wodzowie i sędzie. Niech wszystkich razem nowy król powita.
W jednym rzędzie wieść ważną przynoszę. Nasz król, nasz pan nowy. Kobieta.
Kobieta? Królem kobieta! Pani! Niech będzie poświęconą głowa, co nam przynosi koronę papierów.
Cóż mam uczynić?
Praw naszych gorliwość o dobro ludu stanowi od dawna, że król, nim siądzie do pierwszego stołu, nim da spoczynek strudzonemu czołu, które uciska w dzień korona sławna, wprzódy na ławie sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy.
Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą.
Co to jest? Wódz blednie i pada?
Co to się znaczy? Słabo ci?
Umieram.
Panie mój drogi!
Precz jędzo trująca, zrzućcie ją z tronu. Ja pierwszy otwieram grob, cie, grobowiec ciemny dla ludzi tysiąca, co będą żyli pod nią.
O, on malignie, wynieść go, wynieść ciało jego stygnie, niech lekarz jaki uzdrowi go, za to połową kraju zapłacę.
Lekarza.
Już skonał.
Woźny?
Sąd otwarty. Królewski lekarz.
O co sprawa?
O jadotrucie.
Na kim?
Na Kostrynie. Twój wódz, o pani można i łaskawa, otruty skonał. Wielki rycerz ginie od jadu, co się zowie ludomorem. Na jego ciele żelaznym kolorem wyszło tysiące plam. Skonał otruty. Niech sąd szuka winnych.
Zbrodniarz nieznany, a odłożyć do innych sądów tę sprawę. Niech ma czas pokuty.
Zwyczajem kraju jest, mościwa królowo, wydawać wyrok choćby nad nieznanym i zawieszony miecz trzymać nad głową. Tajnego zbrodnia, aż będzie schwytanym i da na gardło.
Są jednak zbrodniarze wyżsi nad wyrok, święci jak ołtarze.
Taki Bóg ukaże. Do ciebie ziemski wyrok dać należy. Sądź, królowo, niechaj u ciebie mniej waży praw słowo niż głos sumienia.
Skończmy. Otrawiciel winien jest śmierci.
Otrąbić wyrok, a jeżeli mściciel kat nie wypełni, zostawiamy Bogu. Niech teraz stanie drugi oskarżyciel. Ktoś jest?
Cień tego, czym byłem, o smutki, wyście mi odebrały pamięć na wieki, dręcząc pamięcią. Słuchajcie, ona żoną moją była, żoną mej duszy. Dziś jedna mogiła zamyka białe ciało zakrwawione tym nożem.
Mów, na kogo padły twe podejrzenia o zabójstwo krwawe.
Może jaka gwiazda złota pozazdrościła mej kochance blasku, w oczach i oczom zawrzeć się kazała.
Gdzież ją znalazłeś?
W dumającym lasku pod cieniem wierzby rozpłakanej spała snem nieprzespanym.
Zawikłana sprawa. Wydaj, królowo, wyrok na nieznany.
A jak sądzą prawa?
Za śmierć? Chcą śmierci.
Z tych pozabijanych nie będziemy mieli prochu ani ćwierci.
Wydaj sumienny sąd.
Winna jest śmierci.
Niech ludowi miasta otrąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu. Niech teraz stanie trzeci oskarżyciel.
Jam wdowa.
Na kogo?
Na dzieci skargę zanoszę. Miałam dwie córki. Stara, biedna wdowa. Ale ja, matka, kochałam jak matka. Aż tu mnie jednej nocy te turczysko w obliczu ludzi zaprzało się głośno. Była noc straszna i deszcz, i pioruny, pioruny i deszcz, i ciemność, i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza. Mnie, starą matkę, na
Wichry i deszcze! Może na tych żelazach i skonam!
Wygadasz boleści.
Panie mój! Złoty mój panie! I u ciebie żelazne serce!
Praw się trzymam treści, a za to niech mnie wielki Bóg ukarze. Co to jest?
Stara kobieta.
I nic nie wydała?
Nic.
Poczekajmy.
Już zdjęta z żelaznego drąga.
Już powiedziała coś w bolach?
Umarła.
Umarła, mówisz?
Gdy ją kat położył na tortur kleszczach, to oczy zawarła, a patrząc na nią, kto by się pobożył, że to kościany Chrystus był bez ducha. Każda kosteczka wywiędła i sucha.
I nic nie wydała?
Umarła cicho, a na suchej twarzy zamykała dołki śmierć kościana i w obu dołkach stoją łzy.
Siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy nie pracuje tak długo i znojnie. Już noc, panowie.
Nie, to czarna chmura wisi nad miastem. Czego warta córa, dla której matka taką śmiercią kona?
Wyjąsądź.
Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją.
Podać ją na śmierci!
Wydaj sumienny sąd.
Winna jest śmierci.
Król kobieta, piorunem boskim zastrzelony, zamiast koronacyjne bić w pogrzebu dzwony.
Czasem zło jest niepozorne.
Róża często okazuje się złudna.
Piękno ukryte jest w sercu.
Nie wszystkie dziewczęta, które mają małe nóżki, mają piękne serce.
Dziękujemy klasie A dwa za przedstawienie balladyny. Następnym przedstawieniem będzie Kopciuszek w wykonaniu klasy pierwszej L.